A kurwa. Witam wszystkich. Ja już jestem po łapaniu. Yy, dzisiaj wyskoczyłem dosłownie na trzy godzinki, nawet niecałe, po południu z zamiarem złapania okonia albo szczupaka. Przez wczoraj byłem połapać sobie na spławikówkę, yy, a nawet wam wrzucę parę ujęć, co tam się udało złapać. O, jest branie. O, coś tam marnego jest chyba. O matko. <laughs> Zobaczcie sobie. No pięknie. Te wzdręgi. Takich to jeszcze nie widziałem, powiem wam szczerze. Normalnie jak, jak złote. O. Następny potwór. <laughs> Zmieniłem haczyk. O, no piękne, no piękne są. No jest coś chyba większego troszkę, ale już się eh, większy. Taka wzdręga. Jest następne coś, pewnie podobne. No. <laughs> A, a jak połknęła. I w trakcie tego łapania widziałem, jak goni szczupak i tu ładnie gonił. No i dzisiaj postanowiłem, że zapoluję na niego. No skończyło się jak się skończyło, zobaczycie. Obszedłem całe jezioro. Znaczy ten to oczko. No ale się w końcu doczekałem.
Dobrze, że zawsze w plecaku noszę przynęty boleniowe. No i postanowiłem tu przyjechać, na, dojść nad Wisłę, spróbować bolenia. Jak to się skończyło? No to pewnie się domyślacie, jeżeli filmik jest. No powiem tylko, że kolejny boleń zaliczony. A, coś jest. Pięknie. Albo kleń, prędzej rabka, albo naprawdę piękny kleń. A kurwa. Dobra, chciałem sprawdzić, czy się nagrywa. Idę do plecaka go zmierzę, ale pięknie uderzył. Co prawda nie jest nie wiadomo jakich wymiarów, ale tu w tym nurcie takim ostrym to się wydawał, że nie wiadomo jaki mocny. Gdzieś tu miałem plecak. A, tu mam, dobra. Odhaczyć go. Pięknie połknął wirówę.
Dobra. Szybki pomiar. No, tak jak mówiłem, nie jest taki wielki, no ale sześćdziesiąt cztery ma. Taki sobie adrenalinki dostarczył. No. Zobaczcie sobie. Piękna sprawa. Ale dał mi dobry ład. Dobra. Teraz go idę puścić. Poszła. Dobra. Super. Dobra. Ci, co oglądali moją ostatni filmik, no kur... No, to widzieli już tą wiróweczkę. Siedział na nią kleń, a dzisiaj rabka. No i zobaczcie. Przypon normalnie metalowy. No ale niestety. Może tak jak ktoś łapie na jeziorach, woda czyściuteńka, to naprawdę trzeba ten fluorokarbon kłaść. A tutaj na Wiśle to jest tak brud, że nie ma to tamto. Czy z przyponem, czy bez, to wali jak nie wiem. Teraz jeszcze zauważyłem. Zobaczcie, nie wiem, będzie widać. O, to pogięta jest kotwiczka. Czyli wniosek, że trzeba wymienić. Jakby była większa, no to mogłoby się to źle skończyć.
No zobaczcie, z tego miejsca wzięła. Tutaj nurt jest tak mocny. O, można nie zwijać w ogóle. Jest pod powierzchnią wirówka. W takim nurcie mocnym stała. Nie dziwne, że nie mogłem jej zatrzymać. Myślałem, że jest dużo większa. Dobra, trzeba będzie usiąść spokojnie, posiedzieć, poczekać. Może do zmroku. Może podejdzie coś bliżej jeszcze innego. Chociaż już usatysfakcjonowany jestem. Wyprawa się udała. Co prawda miały być szczupaki okonie, ale zawsze jestem przygotowany i w plecaku noszę te przynęty boleniowe. Tym bardziej, że wiedziałem, że do Wisły niedaleko. E, już nie ma sensu tutaj. Ale zobaczcie sobie, jaki tu jest mocny prąd. Wali tutaj po tym. I ona stała tutaj w tych kamieniach. No, żebym się nie spieprzył czasem. Dobra. Jak coś uderzy, to jeszcze wam pokażę. Jak nie, no to będę się z wami żegnał. Do zobaczenia na następnym filmie. No i dajcie łapki w górę dla zwiększenia tego zasięgu.